Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, mam małe ogłoszenie. Otóż postanowiłem założyć konto na Patronite i serdecznie zapraszam do odwiedzenia go. Jeżeli uważacie, że jestem godny waszych pieniędzy, to zapraszam do zostania moim patronem. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Za każdą wpłatę z góry serdecznie dziękuję. Tyle z ogłoszeń. A teraz nie przedłużajmy i czas na odcinek. Dziś na tapet bierzemy Angelo Bruno, niekwestionowanego króla mafii z Filadelfii. Już od najmłodszych lat Bruno wykazywał się przestępczymi skłonnościami, co zaprowadziło go na ścieżkę, która na zawsze zmieniła jego życie. Po burzliwych latach młodzieńczych, kiedy jego losy splatały się z niebezpiecznymi przemytnikami alkoholu, przybrał nazwisko, które pozna cała Ameryka. Pewne jest, że jego życie jako mafioza zaczęło się w czasach prohibicji, a jego umiejętności szybko przyniosły mu szacunek w przestępczym świecie. Kiedy szef rodziny uciekł z Filadelfii, Bruno stanął na czołowej pozycji, gdzie zyskał miano delikatnego dona, człowieka, który potrafił utrzymać władzę nie poprzez przemoc, ale przez dyplomację i przemyślane ruchy. Jego rządy trwały przez dwie dekady, a filadelfijska mafia zyskała reputację jednej z najlepiej zorganizowanych rodzin w kraju. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, jak Bruno zdołał osiągnąć szczyty mafijnej hierarchii, balansując na cienkiej linii pomiędzy lojalnością a zdradą oraz jakie były konsekwencje jego rządów. Zostańcie ze mną, by odkryć tę niezwykłą historię i poznać nie tylko samego Angelo Bruno, ale także świat, w którym rządził i żył, pełen intryg, zdrad i nieustającej walki o władzę. Angelo Annaloro urodził się 21 maja 1910 roku w niewielkiej miejscowości Villalba na Sycylii. Jak wyczytałem, Villalba w tamtych latach była miejscem schronienia dla lokalnej mafii. Kwestia emigracji Angelo do Stanów Zjednoczonych jest przedmiotem dyskusji. Jedne źródła twierdzą, że przyszły szef mafii w USA znalazł się dopiero jako nastolatek. Inne utrzymują, że miał zaledwie rok, kiedy dołączył wraz z siostrą o imieniu Josephine do ojca w Stanach. Ojciec, Michele, był drobnym przedsiębiorcą prowadzącym sklep z warzywami. Jako młody chłopak Angelo często pomagał ojcu w sklepie. Nie był pilnym uczniem. W 1922 roku jako dwunastolatek rozpoczął naukę w jednej z lokalnych szkół, ale po kilku latach zdecydował się porzucić szkołę i pójść w ślady ojca. Mając zaledwie 17 lat, Angelo po raz pierwszy zostaje aresztowany. Tych aresztowań w przyszłości będzie znacznie więcej. Pierwsze zatrzymanie spowodowane było niebezpieczną jazdą. Od młodych lat Annaloro wykazywał przestępcze zdolności i zainteresowania. Jeszcze jako młody chłopak obserwował przemytników alkoholu. Trwała prohibicja, a ci ludzie byli szanowani przez innych mieszkańców w okolicy. Chwalili się pieniędzmi i wpływami. To imponowało chłopakowi, ale był od nich bystrzejszy.
Wiedział, że więcej osiągnie, ukrywając się w cieniu i nie chwaląc pieniędzmi. To w późniejszym czasie zostanie jedną z jego najważniejszych cech. Pierwszym mentorem Bruno na przestępczej ścieżce został niejaki Michael Maggio. Jak wyczytałem, to właśnie kontakty z lokalną mafią popchnęły Angelo do zrezygnowania z nazwiska Annaloro i przyjęcia nazwiska Bruno. Źródła twierdzą, że miał to być hołd dla gangstera z Filadelfii, Giuseppe Doviego, alias Joe Bruno. Rola Joe w mafii z Filadelfii nie do końca jest jasna. Podobno w latach 30. i przed swoją śmiercią w latach 40. był jedną z kluczowych postaci włoskiej organizacji przestępczej. Znalazłem również źródło twierdzące, że Angelo Bruno zasugerował się nazwiskiem panieńskim swojej prababci. Ciężko powiedzieć, która opcja przeważyła. Hołd dla gangstera, czy jednak dla prababci. Nie wiadomo, kiedy dokładnie Angelo Bruno został wprowadzony w mafijne szeregi. Wiemy, że zaczynał młodo i możemy przypuszczać, że już w latach 30. mógł oficjalnie wstąpić do rodziny. Inne źródła sugerują, że stało się to dopiero w latach 40., a więc kiedy Bruno przekroczył już 30 lat. Zaczynał jako żołnierz załatwiający sprawy dla Josepha Idy, który w tamtym czasie był jednym z capo, a w przyszłości zostanie głową rodziny z Filadelfii. Angelo zajmował się lichwą, przemytem czy hazardem. Jako początkujący mafiozo Bruno cechował się wysoką lojalnością wobec szefostwa, zdolnością do prowadzenia dochodowych biznesów, a być może przede wszystkim unikaniem zbędnej przemocy. Dzięki temu wspinał się po szczeblach mafijnej hierarchii. Jako wschodząca gwiazda mafii z Filadelfii poznaje równie zdolnego i inteligentnego mężczyznę z Nowego Jorku. Obu łączy przede wszystkim biznes i przemyt alkoholu. W późniejszym czasie Nowojorczyk pomoże sięgnąć Angelowi po władzę. Tym mężczyzną był sam Carlo Gambino, w latach 30. przemytnik i kapitan w rodzinie Mangano. W późniejszym czasie dojdzie na sam szczyt i będzie przewodził mafijnej komisji. Gambino, podobnie jak Bruno, pochodził z Sycylii. Więcej o nim możecie usłyszeć w jednym z moich wcześniejszych odcinków. Serdecznie zapraszam do odtworzenia, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Mając 21 lat, Angelo Bruno bierze za żonę Assuntę Sue Maranca. Sue i Angelo znali się od lat dziecięcych. Małżeństwo doczekało się córki Jean i syna Michaela. Angelo jako zagorzały konserwatysta do swoich ostatnich dni miał być wierny ze wzajemnością swojej żonie. W 1958 roku do Włoch ucieka szef rodziny z Filadelfii, Joseph Ida. W ten sposób chciał uniknąć kary, która groziła mu za handel narkotykami. Nowym acting bossem został Antonio Polina. Dość szybko Polina zaczął planować zlikwidowanie Bruno. Najprawdopodobniej to w nim, zresztą słusznie, widział największe zagrożenie dla swojej władzy.
W latach 50. Bruno nie był zwykłym członkiem mafijnej rodziny. Cieszył się sporą popularnością wśród pozostałych mafiozów. Posiadał już kontakty wśród polityków, a także prowadził szereg dochodowych biznesów. Mniej więcej w 1956 roku przejął imperium hazardowe należące wcześniej do Marco Reginellego. Reginelli, nazywany Small Man, był underbossem Josepha Idy. Zmarł z przyczyn naturalnych właśnie w 56, a jego interesy wyceniane na zawrotną kwotę 30 milionów dolarów rocznie stały się łupem Angelo Bruno. To dość ciekawe, ponieważ według niektórych źródeł w latach 40. mało kto wiedział, kim w ogóle Bruno jest. W dekadę odwrócił swój los i rozpoczął marsz po władzę. Dla wielu osób awans Bruno był zbyt szybki i twierdzili, że wkrótce zostanie zlikwidowany. Wskazywali nawet osobę, która jeszcze pod koniec lat 50. miałaby zabić Bruno. Tony Caponigro, alias Tony Bananas, miał być tym, który go zlikwiduje. No i nie pomylili się co do osoby, ale co do czasu. To Tony Bananas będzie stał za śmiercią Bruno, ale nie w latach 50., a w 80., o czym opowiem później. W latach 50. Bruno dzięki szybkim awansom i koneksjom stał się po prostu zbyt silny, by go usunąć. Na swoje nieszczęście Antonio Pollina nie był tego świadom. Pollina zlecił swojemu underbossowi, Ignazio Denaro, by ten zajął się kwestią Bruno. Denaro jednak postanowił inaczej. Zdecydował się zdradzić acting bossa i o całym planie powiedzieć swojej niedoszłej ofierze. Angelo Bruno nie miał wyboru, musiał obalić Pollinę. W tym celu zwrócił się do mafijnej komisji po poparcie. Komisja, w której zasiadał jego stary znajomy i szef jednej z najsilniejszych rodzin, Carlo Gambino, zadecydowała, że Antonio Pollina zostanie usunięty. Bruno dostanie zielone światło na zlikwidowanie swojego rywala. Dojdzie jednak do kolejnego zwrotu w całej historii. Angelo utrzyma Pollinę przy życiu. W 1977 roku umrze Joe Rugnetta, wieloletni consigliere Angelo Bruno. Pollina czuł się już wtedy na tyle bezpieczny i silny, że zaproponował Donowi swoją osobę jako nowy doradca. Jednak Bruno ten pomysł odrzuci i awansuje kogoś innego. Kogoś, kto będzie odpowiedzialny za jego śmierć. Na zakończenie dodam ciekawą w mojej ocenie informację. Bruno i Pollina mieli przyjaźnić się latami, podobno robili wspólne interesy. Jednak Antonio, chcąc scementować swoją władzę, gotowy był zdradzić przyjaciela. Mafijne zasady. Jestem wam winien wyjaśnienia. W odcinku o Scarfo powiedziałem, że to Joseph Ida próbował zlikwidować Angela Bruno. Doszło tu najprawdopodobniej do przekłamania, ponieważ pracując nad dzisiejszym materiałem nie znalazłem żadnego dowodu, by tak było. Źródło, z którego czerpałem, najprawdopodobniej poszło na skróty, podmieniając Pollinę na Idę. Stąd wyszła moja pomyłka. Kolejna nauczka, by sprawdzać nie dwa, a nawet trzy razy każde źródło.
Nastały trwające dwie dekady rządy delikatnego Dona, jak nazywany był Angelo Bruno. Przydomek ten związany był z jego niechęcią do rozwiązań siłowych. Jako młody żołnierz rodziny nie cofał się przed niczym, w tym przed agresją fizyczną, byleby tylko udowodnić swoją przydatność dla szefa rodziny. Być może posunął się nawet do zlikwidowania rywali, choć nigdy mu tego nie udowodniono. Jednak kiedy został szefem rodziny, zdecydował, że mądrzejszym będzie nie rzucać się w oczy. Wierzył, że to pozwoli mu uniknąć więzienia. Natomiast trzeba jasno powiedzieć, że zabójstwa rywali nadal się zdarzały, były jednak ostatecznością. Angelo Bruno preferował usuwanie przeszkód na swojej drodze poprzez łapówki czy zastraszanie. Możemy stwierdzić z dużą dozą pewności, że dzięki takiej polityce zdołał utrzymać się przy władzy przez 20 lat. Ta polityka, paradoksalnie, stała się również jego gwoździem do trumny, ale o tym nieco później. Bruno zakazał członkom swojej rodziny handlu narkotykami. Pozwolił jednak na prowadzenie sprzedaży na terenie Filadelfii członkom innych rodzin, przede wszystkim ludziom Carlo Gambino. Angelo z własnej woli przekazywał również część swoich zarobków rodzinie Gambino celem podtrzymania dobrej relacji z nowojorską mafią. Zakaz handlu doprowadził do sporego niezadowolenia wśród żołnierzy Bruno, którzy uważali, że podobnie jak Nowojorczycy zasługują na część narkotykowego tortu. Zamiast narkotykami ludzie Bruno mieli zajmować się klasycznymi dla mafii operacjami, zakładami bukmacherskimi i lichwą. Angelo nie pozwalał pozostałym rodzinom na robienie interesów w Atlantic City, które, jak być może pamiętacie z odcinka o Nikim Scarfo, w ubiegłym wieku przechodziło zarówno kryzysy, jak i okresy prosperity. Całość dochodów z kasyn trafiała wprost do kieszeni Bruno i jego mafii. Żadna inna rodzina bez zgody delikatnego Dona nie mogła operować na terenie miasta. A propos Atlantic City i wcześniej wspomnianego Scarfo. Stosunek Bruno do Nickiego Scarfo idealnie wpasowuje się w przydomek, który nadany został szefowi mafii z Filadelfii. Scarfo, gangster z krwi i kości, lubił przekraczać granice, co w innej rodzinie nie uszłoby mu płazem. Z Bruno było inaczej. Choć Angelo nie szanował Scarfo, to kilkukrotnie oszczędził jego życie. Mało tego, po tym gdy Nicky zaatakuje nożem pewnego mężczyznę i ściągnie na rodzinę zainteresowanie mediów i władzy, Bruno wyśle go do Atlantic City. Choć na początku Scarfo czuł, że była to kara, to w późniejszym czasie nowe miasto pozwoliło mu sięgnąć po władzę. Wtedy jednak Angelo Bruno był już na tamtym świecie. Latami włoska mafia kontrolowała interesy przestępcze w dzielnicach zamieszkiwanych przez czarnoskórą społeczność Filadelfii. Finansowali zakłady bukmacherskie czy dostarczali heroinę czarnoskórym handlarzom.
Jednak pod koniec lat 60. niejaki Samuel Christian i kilku innych czarnych przestępców zdecydowało się przejąć kontrolę nad interesami w dzielnicy. Tak powstała Black Mafia, która zdecydowała się rzucić rękawicę Cosa Nostrze. Zaczęli kontrolować biznesy i handel w swoich dzielnicach. Odnosili coraz większe sukcesy. Stali się na tyle silni, że postanowili ściągać haracze od członków filadelfijskiej mafii. To już było przekroczeniem wszelkich granic i Bruno musiał reagować. Zrobił to w klasyczny dla siebie sposób, poprzez dyplomację. Włosi doszli do porozumienia z Black Mafią i zgodnie z umową czarni gangsterzy zmuszeni byli płacić tak zwany podatek uliczny dla mafii. Dzięki niemu mogli wstępować do gangów. Angelo Bruno zdołał uniknąć otwartego konfliktu z czarnoskórymi gangsterami. Inaczej zdecydowali się działać jego następcy, Peter Testa i Nicky Scarfo. Obaj brutalnie rozbili Black Mafię, a aresztowania najważniejszych członków czarnego gangu zakończyły, przynajmniej na jakiś czas, jego działanie. Pod rządami Angelo Bruno Philly Mob zyskała reputację jednej z najlepiej zorganizowanych rodzin w kraju. Bruno miał doskonałe relacje z innymi rodzinami mafijnymi, zarówno w Filadelfii, jak i w Nowym Jorku. Do tego zasiadał przy stole mafijnej komisji. To wszystko sprawiało, że jego organizacja mogła bez przeszkód prowadzić interesy w różnych częściach kraju. Jego najbardziej dochodowe działania obejmowały kontrolę nad loteriami, nielegalnymi kasynami oraz lichwą, o czym już wspominałem. Dotyczyły one nie tylko Filadelfii, ale również części New Jersey. Bruno również dbał o to, by mieć wpływy w lokalnym biznesie i polityce, co sprawiało, że był chroniony przed bezpośrednimi zagrożeniami ze strony służb federalnych. Zainwestował jeszcze w latach 50. sporo pieniędzy w legalne przedsiębiorstwa, a chyba najbardziej znanym z jego biznesów było Atlas Sanitation z siedzibą w Trenton. Firma zajmowała się tępieniem robactwa. Bruno miał również udziały w firmie braci Maggio, produkującej sery. Ponownie w latach 50. Angelo Bruno zainwestował część swoich pieniędzy w interesy na Kubie, która miała przecież stać się hazardowym rajem dla włosko-amerykańskiej mafii. W 1960 roku poprzez swoją żonę Sue Angelo zaczął inwestować w Miami. Za 50 tysięcy dolarów wykupił pakiet kontrolny w firmie produkującej automaty z napojami. Według informatora FBI miał być również właścicielem hotelu w Miami, ale na to dowodów nie znaleziono. Federalne Biuro Śledcze obserwowało Angelo Bruno niemal od pierwszego dnia, w którym przejął władzę w rodzinie z Filadelfii. FBI miało informatorów, którzy donosili im o ruchach Bruno. Dzięki temu agenci mieli wiedzę dotyczącą prowadzonych przez Bruno interesów czy osób, z którymi się kontaktował.
Przykładowo tajny współpracownik 14 lutego 1963 roku, czyli już jakiś czas po sięgnięciu po władzę przez Bruno, zidentyfikował niejakiego Thomasa Foliette jako kontakt Bruno i Philipa Testy, przyszłego underbossa, a także bossa rodziny z Philly. Inne dokumenty, do których udało mi się dotrzeć, pochodzą z 1958 roku. Zawierają m.in. opis wyglądu Bruno. W raporcie ujęto również pierwszy gang, z którym współpracował Bruno, przez bliskich nazywany Enge. Pierwszą ekipą, w której latał Sycylijczyk, był Grease Gang. Bruno opisywany był jako dobrze zbudowany mężczyzna o brązowych oczach. Miał mierzyć nieco ponad 170 cm. Teczka FBI dotycząca Angelo Bruno jest naprawdę gruba, choć zawiera wiele pustych stron. To dlatego, że część informacji o włoskim gangsterze została utajniona. W jednym raporcie z 1960 roku natrafiłem na nazwisko Bufalino. Jest ono zapewne znane każdemu, kto choć trochę interesuje się mafią amerykańską. Chodzi oczywiście o Russella Bufalino. Był on wieloletnim szefem rodziny z Pensylwanii i kolejnym z sojuszników Bruno. Natomiast agent sporządzający raport napisał, że jego oddział nie stwierdził niepokojącej działalności ze strony Bruno i Bufalino w tamtym okresie. W styczniu 1970 roku Angelo Bruno zostaje aresztowany i oskarżony o niepłacenie podatków. Oskarżono go również o spisek i wymuszenie zwrotu podatku na żonę Sue. To wszystko poprzedzone było trzyletnim dochodzeniem. Jednak nie za to Angelo trafi do więzienia. 9 miesięcy później zostaje skazany na dwuletnią odsiadkę za wielokrotną odmowę złożenia zeznań przed komisją stanową badającą kwestię mafii. 15 października 1976 roku umiera najsilniejszy sojusznik Angelo Bruno, Carlo Gambino. Nigdzie nie udało mi się tego potwierdzić, ale bardzo prawdopodobne, że to śmierć Don Carlo odważyła ludzi Bruno do otwartego buntu. Pamiętamy oczywiście o kategorycznym zakazie handlowania narkotykami. Wiadomo, jak jest z ludźmi mafii, zasady zasadami, ale pieniądze trzeba robić. Nikogo pewnie nie zdziwi, kiedy powiem, że kilku prominentnych ludzi w rodzinie Bruno handlowało na boku. Jednak ciążąca nad ich głowami potencjalna kara nie pozwalała im rozwinąć skrzydeł i wyciągać z tego obrzydliwego biznesu tyle, ile by mogli. Bunt w środku organizacji z Filadelfii narastał powoli. Wreszcie znalazł się odważny i zdeterminowany człowiek, który był gotowy usunąć swojego szefa i docelowo zagarnąć władzę. Tym kimś był Antonio Caponigro, a.k.a. Tony Bananas. Tak, ten sam Tony Bananas, którego Bruno mianował swoim consigliere. Caponigro, mając dość ograniczeń ze strony szefa, wyruszył do Nowego Jorku, by spotkać się z Donem, a raczej frontmanem rodziny Genovese, Frankiem Tierim. Tieri zapewnił, że komisja daje zielone światło dla likwidacji szefa mafii z Filadelfii. Oto dlaczego.
Pod koniec lat 70. w Atlantic City weszło prawo zezwalające na hazard w mieście. Hazard oznaczał wielkie pieniądze, których mafiozi przecież tak pożądali. Jednak rodziny z Nowego Jorku miały pewien problem i był nim nie kto inny jak Angelo Bruno. Don Angelo nie za bardzo chciał dzielić się tortem. Wolałby jednak większość dochodu z hazardowego interesu trafiała do jego kieszeni. Frank Tieri uznał, że trafiła mu się doskonała okazja, by usunąć przeszkodę i otworzyć Atlantic City dla wszystkich rodzin z Nowego Jorku. Zaakceptował plan Caponigro. Jest 21 marca 1980 roku, kiedy będący w samochodzie Angelo Bruno, szef mafii z Filadelfii, zostaje zlikwidowany strzałem w głowę z shotguna. Umiera na miejscu, a zdjęcia z nim w roli głównej obiegają całe Stany Zjednoczone. Siedzący obok niego kierowca, John Stanfa, zostaje ranny. Rany wyleczy, a w przyszłości zostanie szefem rodziny. Co ciekawe, federalni podejrzewali również Stanfę o bycie częścią spisku. Nie znaleziono jednak dowodów, które potwierdziłyby udział Stanfy w konspiracji. Bruno, będący już częściowo na emeryturze, w tamtym czasie dość często przebywał w słonecznej Florydzie, finansowo zabezpieczony, zostaje zabity na polecenie swojego consigliere, choć tak naprawdę zabił go brak zrozumienia sytuacji, w której się znalazł. Miał 69 lat, kierował małą organizacją przestępczą. Nie przyjmował nowych ludzi do rodziny, bo uważał, że powiększenie zasobów ludzkich nie jest mu do niczego potrzebne. Stracił sojusznika w osobie Gambino, zaufanie swoich ludzi, a w konsekwencji życie. Kiedy mafijna komisja dowiaduje się o likwidacji Bruno, jej członkowie wpadają we wściekłość. Tylko dlaczego, skoro dali zielone światło? Jak się okazuje, wcale nie dali. Frank Tieri w swoim cwaniactwie zwyczajnie okłamał Caponigro. Kiedy ten ostatni zostaje wezwany przed oblicze członków komisji, wiedząc, że walczy o życie, wskazuje Tieriego jako tego, który zaakceptował jego plan. Jednak Tieri, jak już powiedzieliśmy, jest cwany, wypiera się wszystkiego. Udaje, że Caponigro działał na własną rękę. 18 kwietnia 1980 roku w Bronxie w stanie Nowy Jork w bagażniku skradzionego samochodu znaleziono ciało Caponigro. Był całkowicie nagi. Na ciele miał 14 ran postrzałowych i liczne rany od noża. Bagażnik samochodu był zaśmiecony podartymi banknotami 20-dolarowymi, co miało symbolizować chciwość, którą kierował się Tony Bananas. Zlikwidowanie Bruno, delikatnego Dona, zakończyły czas względnego spokoju w Filadelfii. Nadeszły czasy krwawych wojen o wpływy i władzę. Nowym szefem został Phillip Testa. Jednak wojna, która rozgorzała po śmierci Angelo Bruno, pozbawiła życia również Testy. Zginął w wyniku wybuchu bomby, którą podłożono w jego domu. Jego syn Salvatore Testa również został zlikwidowany. Tylko w ciągu 4 lat od śmierci Bruno wojna zabrała życie 20 osobom.
Na zakończenie mam dla Was dwie ciekawostki. Pierwsza to wypowiedź Michaela Maggio. To nie ten sam, który wprowadzał Angelo Bruno do rodziny. Maggio, o którym mowa, mieszkał w Waszyngtonie, a Bruno miał być jego wujkiem. Jak stwierdził Maggio, autor Ojca Chrzestnego Mario Puzo, to na Angelo Bruno wzorował postać Vito Corleone. Fikcyjny Don, podobnie jak Bruno, nie chciał handlować narkotykami i widział w nich same problemy. Niechęć do narkotyków doprowadziła go do zamachu na jego życie. Jednak w przeciwieństwie do zamachu na Bruno, Corleone oczywiście przeżył. Corleone, podobnie jak Bruno, starał się unikać rozlewu krwi i prowadzenia wojen z innymi rodzinami. I oczywiście teoria Michaela Maggio ma wiele sensu, ale to samo można powiedzieć o życiorysach kilku innych mafijnych bossów. Myślę, że jeszcze trafimy na postać, która podobnie jak Angelo Bruno będzie dla kogoś pierwowzorem dla Vito Corleone. Moje zdanie znacie. Dla mnie jest to zlepek różnych postaci ze świata mafii. Postać Angelo Bruno pojawia się również w filmie Irlandczyk Martina Scorsese. Gra go Harvey Keitel. Swoją drogą scena w restauracji, w której spotykają się Bruno, czyli Keitel, Frank Sheeran, w tej roli Robert De Niro, i Russell Bufalino, grany przez Joe Pesciego, to absolutny majstersztyk, fenomenalna. Jeśli ktoś do tej pory nie widział Irlandczyka, to powinien jak najszybciej naprawić ten błąd. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania filmu. Jeżeli macie taką wolę, to możecie również udostępnić ten film dalej. Zapraszam również do odwiedzania moich mediów społecznościowych. Linki znajdziecie jak zawsze w przypiętym komentarzu. A teraz, jeżeli dotarłeś do końca tego filmu, zostaw komentarz o treści Mafia. I słyszymy się za tydzień. Cześć!